Aj.
Mamma Mia. Mamma Mia dwa, Here We Go Again to druga część kasowego przeboju Mamma Mia jeden. Ogłoszono już, że trzecia część serii będzie się nazywała Mamma Mia trzy My My How Can I Resist You. Dotarłem do bardzo poufnych i ściśle tajnych wywiadów z twórcami filmu, którzy potwierdzili, że ostatnia część cyklu będzie nosiła miano Mamma Mia dwadzieścia jeden Bye Bye Does It Mean Forever, a jej akcja będzie się rozgrywać w kosmosie na śródgalaktycznej stacji kosmicznej T Z cztery T Z jeden K jeden. Mamma Mia Cine Musical Universe ma miejsce w postnuklearnym świecie, w którym tajemniczy wirus sprawił, że ludzie znają tylko piosenki Abby. Mija pięć lat od wydarzeń z poprzedniej części. Śledzimy losy jedynych ocalałych katastrofy, zamieszkujących malutką grecką wysepkę Zadupio Kaili. Główni bohaterowie, Sophie i jej ekipa, zbierają się do ponownego otwarcia hotelu Donny, matki Sophie, która z jakiegoś dziwnego powodu, mimo świecenia twarzą na plakacie, nie pojawia się za często w filmie. Ale nie będę spoilerował, co się z nią stało, bo jest to rzecz, której każdy z was może się spokojnie domyśleć. Dokładnie, wyjechała łapać Pokémon. Cała ta szopka sprawia, że wszyscy cofają się myślami w przeszłość, do czasów, kiedy Donna była jeszcze niewinną istotką, dla której najważniejsza była zabawa i beztroska rozrywka. W czasie swojej poststudenckiej podróży pozna swoje trzy bratnie przez chwilę dusze, z którymi się spiknie tylko i wyłącznie dlatego, że twórcy dostali zlecenie od wytwórni na kolejną część musicalu, a że nie mieli specjalnego pomysłu na to, jak dłużej pociągnąć tę opowieść, bo oryginał nie doczekał się sequela, postanowili sięgnąć bezpiecznie w tył i wyjaśnić, jak Donna poznała ojców swojej córki. Proste, łatwe i szalenie banalne. Bo tak jak w poprzedniej części, fabuła odgrywa tu okrutnie nieistotną rolę. Ma być jedynie pretekstem do śpiewania przez obsadę piosenek Abby. Dlatego historia jest pełna nagłych zbiegów okoliczności, które są szczególnie bolesne, jeżeli nie lubicie piosenek Abby. Bo wtedy Mamma Mia okazuje się jedynie napisaną na kolanie opowieścią, której scenariusz miał zapewne taką samą długość, co opis tego filmu na Filmwebie. Sama rzekoma zmiana konwencji, którą jest cofnięcie się w przeszłość, kompletnie nic nie zmienia. Och, jak oni się poznali! No wpadli na siebie dwie minuty pozamiatane, lecimy do kolejnej piosenki. Wielki romans, wielki związek, wielki trójkąt, wielki kwadrat! Nie tutaj. W tym filmie ta cała draka jest przedstawiona z lekkością i zainteresowaniem tak dużym, jak Uwe Boll jest zainteresowany trzymaniem się materiału źródłowego.
Fuck yourself.
Wielkie zerwanie Donny i Sama po tym, jak się okazuje, że jest on zaręczony z inną kobietą. Krótka wymiana nerwowych zdań, wracamy do śpiewania. Młodzi Colin Firth i Stellan Skarsgård przemykają przez ekran i znikają jak sen złoty. Podobnie zresztą z Colinem Firthem, Stellanem Skarsgårdem, Dominikiem Cooperem i Piercem Brosnanem, chociaż w sumie w jego przypadku to nawet dobrze.
Reach for you, but you have closed your mind. Whatever happened to our love?
Ta cała ciąża, która według opisu dystrybutora ma być główną osią filmu, pojawia się pod koniec filmu. Kurwa mać. Jezus Maria, postać Andy'ego Garcia nazywa się Fernando tylko i wyłącznie dlatego, żeby mogli sobie pośpiewać Fernando.
Fernando! Powiedzmy sobie szczerze, czy spodziewaliśmy się czegoś innego? Czy poszliśmy na ten film po to, żeby się delektować fantastyczną fabułą, genialnie napisanymi postaciami i trzymającą w napięciu intrygą? Nie, lecimy na karaoke na dużym ekranie. Najlepiej jak jeszcze pójdziemy na ten film ze znajomymi. Wieczorkiem, po pracy, zimna kola, grupka przyjaciół i lecimy. Mamma Mia to te filmy, których obejrzenie w samotności mija się z celem. Bo to ten rodzaj kinematografii, którego trzeba doświadczyć razem z innymi. Czy to z pozostałymi widzami na sali kinowej, czy to z przyjaciółmi podczas nocnego maratonu przy koperskim piwerku i chipsikach w miseczce. Oglądając to samemu bez nikogo przy sobie, seans staje się niestety o wiele nudniejszy i o wiele gorszy. Dlaczego? Przyjrzyjmy się samemu musicalowi. Film Mamma Mia zrodził się z musicalu o tym samym tytule, który stał się już na tyle gigantycznym światowym fenomenem, że sama jego polska wersja jest u nas wystawiana w Romie. I choć pomysł na to, by całą historię i fabułę oprzeć jedynie na piosenkach Abby, jest cholernie prosty, leniwy i pretekstowy, to jednak trzyma się on jeszcze kupy i ma jakiś sens, gdy się sobie przypomni, że to przecież jest musical w teatrze. Taki spektakl daje, mimo swojego braku oryginalności, olbrzymią dawkę frajdy, bo to jednak dzieje się na żywo, co już samo w sobie sprawia, że teatr to kompletnie inne doświadczenie niż kino. I polecam każdemu kinomanowi raz na jakiś czas wybrać się na taki czy inny spektakl, żeby od czasu do czasu zobaczyć, jak sztuka ożywa tuż przed twoimi oczami. Za sprawą aktorów, którzy rzeczywiście stoją na scenie, stoją tuż przed tobą i stają się zupełnie innymi postaciami, bo w teatrze nie ma miejsca na pomyłki, bo tu się gra na żywca. Cały ten wywód jest po to, żeby wam powiedzieć, że o ile Mamma Mia w wersji musicalowej, wersji teatralnej oglądałbym z nieukrywaną przyjemnością ze względu na samą formę, to jednak w przypadku filmowej Mamma Mii sprawa prezentuje się zgoła inaczej. To już jest film i wypadałoby jednak, żeby zmienić jakąś formułę. I ja rozumiem, że to wszystko nie jest na poważnie i nie chodziło twórcom o rzeczywisty character development, tylko o robienie sobie jaj i czystą zabawę, ale bywa, że autorzy chcą naprawdę pójść w bardziej dramatyczne tony, na chwilę przerwać tę farsę, bo opowiedzieć coś poważnego. Ale mówimy tutaj o Mamma Mia, okej? Osobiście sądzę, że jeśli chcesz zrobić musical, który opiera się w całości na postaciach i fabule, to powinieneś przestać się ociągać i obejrzeć High School Musical. Cóż za pieprzone arcydzieło. Cóż, pora więc chyba przejść do największego plusa obu części Mamma Mia, czyli te zasmarkane piosenki. Tu się ujawnia ich siła. To są po prostu znakomite piosenki, które są naprawdę świetnie zaśpiewane w samym filmie. Czasami twórcy nie fandzolą się w tańcu, bo nie mija parę minut i już dostajemy pierwszy perfekcyjnie odwalony utwór. When I Kissed the Teacher. Podczas do którego już wiemy, kto będzie ciągnął ten film od samego początku do samego końca. Panie i panowie, poznajcie Lily James, ta blond włosa piękność, którą możecie już znać chociażby z Kopciuszka, Czasu Mroku czy Baby Drivera, to zdecydowanie powód, dla którego warto obejrzeć ten film. James zaraża uśmiechem, charyzmą i energią już od pierwszej chwili pojawienia się na ekranie. To, z jaką werwą i ikrą wykonuje kolejne utwory, budzi u mnie solidny podziw. Każda piosenka, którą wykonuje, dostarcza sporej ilości fantastycznej rozrywki. Począwszy od When I Kissed the Teacher właśnie,
When I kissed the teacher, suddenly I took the chance. When I kissed the teacher.
przez Waterloo
Waterloo, I was defeated, you won the war. Waterloo.
i Andante Andante,
Andante, andante, tread lightly on my ground.
aż po genialne wykonanie Mamma Mia.
Just one look.
Lily James swoim rozbawieniem przyciąga uwagę widza, gdziekolwiek by się nie pojawiła. Rekompensuje to, że reszta obsady nie potrafi nas tak porządnie zaciekawić. Colin Firth i Stellan Skarsgård pojawiają się na chwilę i sprawiają wrażenie, jakby się wstydzili tego, że się zgodzili na drugą część. Młodzi Colin Firth i Stellan Skarsgård pojawiają się na chwilę i są nudni jak flaki z olejem. Młody Pierce Brosnan jest do bólu nijaki, stary Pierce Brosnan nadal nie umie śpiewać, a jako tako bronią się tylko Amanda Seyfried i jej cioteczki, które nadal potrafią wywołać swoim zachowaniem banana na twarzy. Ich młodsze wersje zajmują na moment uwagę tylko dlatego, że są podobne do swoich starszych wersji. Poza Amandą, bo co można powiedzieć o roli niemowlaka. Poza tym Mamma Mia dwa ma jeden zasadniczy problem. To druga część Mamma Mia jeden, filmu, który nie bał się przyznać, że
Co, śpiewamy na B, tańczymy i gramy co tchu na greckiej wysepce. Co jest, co jest, zabronicie nam się bawić?
to nieskrępowany niczym robienie sobie jaj, ciągła balanga i ucieczka na dwie godziny do śródziemnych klimatów, będąca ekwiwalentem pierdnięcia wszystkiego i pojechania w Bieszczady. Jasne, ma swoje problemy, bo czasem twórcy nie mieli pomysłu, jak wykorzystać jakąś piosenkę. Przez to mamy do czynienia tylko ze śpiewaniem i... nic więcej, po prostu śpiewają. Wiecie, po zobaczeniu czegoś takiego... Co tu się kur... To
The winner takes it all.
jest nudne. Jedynka to zwyczajnie kicz i absurd. I tak miało być. I nikt nie udaje, że jest inaczej. Dwójka bezustannie próbuje oddać taki sam klimat. Udawać, że to nadal jest biesiadny bankiet, ale ostatecznie... Nie, to nie jest to samo. Podejrzewam, że to dlatego, iż jedynkę wyreżyserowała Phyllida Lloyd, reżyserka pierwszej wersji oryginalnego spektaklu. Skubana czuła klimat. Za dwójkę wziął się Ol Parker, reżyser filmu o dziewczynie chorej na białaczkę oraz filmu o pannie młodej, która świeżo po ślubie zdradza swojego męża z inną kobietą. Świetny wybór! Będzie zabawa! Koniec końców, czy warto iść na ten film? Lubisz Abbę, to idź. Filmowe wersje piosenek wpadną ci w ucho i długo z niego nie wyjdą. One of us is crying, one of us is lying. W skali sztywności Matko Bosko Abba Złote Przeboje Volume dwa jest jak Matko Bosko Abba Złote Przeboje Volume jeden.
Tylko że nie za bardzo. W ogóle kto wpadł na pomysł, żeby nazwać ten musical Mamma Mia? Kto do jasnej cholery uznał, że tak, Mamma Mia to najlepszy utwór Abby, więc tak nazwiemy nasz musical? Czemu ten film nie nazywa się Super Trooper Here We Go Again?